Cześć, z tej strony Mateusz. W dzisiejszym filmie zapraszam Was na szybki test usztywniaczy na nadgarstki od tych najtańszych z Decathlonu po te najdroższe, kosztujące nawet dwie stówy. Ale zanim przejdziemy do testu, na początku krótkie wyjaśnienie, po co w ogóle komu usztywniacze na nadgarstki. Otóż całą ideą leżącą za kupnem usztywniaczy jest to, żeby ustabilizować staw, który nie do końca powinien się ruszać w takich ćwiczeniach jak wyciskanie leżąc ze sztangą, wyciskanie stojąc ze sztangą, w opcjonalnym przypadku przysiadach, zwłaszcza przysiadach low bar, gdzie również często te nadgarstki w przypadku braku mobilności obręczy barkowej, odcinka, kręgo-, odcinka piersiowego kręgosłupa potrafią się nam wyginać. I teraz na przykładzie usztywniaczy firmy Monster Power pokażę Wam, jak tego usztywniacza nie zakładać, jak to założyć. Przede wszystkim nie robimy czegoś takiego, że owijamy pod stawem. W tym momencie nadgarstek w ogóle nam się nie usztywnił, a niestety bardzo wiele osób tak te usztywniacze zakłada. I tutaj drobna uwaga, nie musimy ściskać z całej siły, ale jeżeli już chcemy nosić usztywniacze, no to upewnijmy się, że faktycznie ten nadgarstek jest sztywny i zdejmujmy usztywniacze po każdej serii. Czyli to nie może być tak, że nosimy usztywniacze cały trening, niektórzy też tak z pasem robią, że cały trening noszą. To zakładamy tylko na serię, mamy czuć pewien dyskomfort, zwłaszcza już pod koniec serii albo w przypadku serii na więcej powtórzeń. Czujemy dyskomfort, zdejmujemy. Natomiast jak to zrobić lepiej? Tutaj mamy taką pętelkę. Możemy już tutaj naciągnąć materiał, czyli widzicie, ten materiał nie idzie sobie luźno, tylko ja go mocno naciągam. Przeplatam drugi raz, jeszcze mocniej, przeplatam trzeci raz i zapinam. Pamiętam, żeby zdjąć ten wichajster z kciuka. I tutaj od razu uwaga, w przypadku usztywniaczy Monster ten, ta pętelka jest bardzo długa, więc się wygodnie ją zdejmuje z kciuka. W przypadku innych usztywniaczy ta pętelka może być nieco krótsza i zdejmowanie tego z kciuka może być bardzo niemiłe. W tym momencie polecam drugi wariant, czyli nie zakładamy tego na kciuk, tylko przytrzymujemy tutaj, cyk, pyk, przytrzymuję, naciągam od dołu po skosie i robię ten sam schemat. Upewniam się, że moje wiązanie jest też troszkę nad stawem, nie tylko pod, i dochodzę do czegoś takiego. Tutaj z przodu mam ten wichajster, nadgarstek jest fajnie usztywniony, czuję, że aż zobaczcie, ręce, palce same mi uciekają, wszystko jest sztywne. Ale zaczynając od najtańszej półki cenowej, to są usztywniacze wyprodukowane dla Decathlonu przez jakąś chińską firmę. Charakteryzują się tym, że są relatywnie krótkie, czyli ich wiązanie nie zajmuje dużo czasu, są bardzo leciutkie i bardzo elastyczne. Oznacza to, że nadają się świetnie do ćwiczeń, gdzie ten nadgarstek nie do końca musi być w pełni usztywniony, gdzie to może być dobre na przykład w dwuboju. Mam tu na myśli rwanie i podrzut. Tam nie chcemy zabezpieczyć tego nadgarstka, Może też przysiady z przodu. Nie chcemy zabezpieczyć sztywno nadgarstka, a chcemy po prostu pewien, pewną pomoc, jeżeli odczuwamy jakiś ból nadgarstka albo po prostu notorycznie w górze nam ten nadgarstek odskakuje do tyłu, do przeprostu. Te usztywniacze kosztują w Decathlonie jakieś trzy dychy, są to usztywniacze Natalii, używa ich do rwania i do podrzutu. I tak naprawdę jeżeli chodzi o tą cenę, no to ciężko znaleźć coś z takiej półki cenowej, co by miało lepszą jakość, lepsze usztywnienie, ale bardzo łatwo jest znaleźć coś, co ma gorszą jakość. Miałem kiedyś, jeżeli cofniecie się wstecz do filmów sprzed powiedzmy trzech lat, miałem tam takie usztywniacze od Treka, które miały tutaj taki drut. One były naprawdę fatalne, nie poleciłbym jej ich nikomu, mimo, mimo że kosztowały dwie dychy, no to warto jednak trochę dopłacić, mieć sprzęt lepszej jakości. Ale dobrze, przejdźmy sobie teraz do usztywniaczy trójbojowych dla osób, które podnoszą trochę większe ciężary, które potrzebują ich przede wszystkim do wyciskań leżąc, być może stojąc, być może przysiadów, low bar. I tutaj mamy usztywniacz S B D oraz Monstera. Czerwone, jak widać, bardzo podobny wzór, tylko że S B D z tyłu jest czarny. Jeżeli pomierzymy je, to wyjdzie nam, że są niemal identycznej długości. No, S B D jest odrobinę krótszy. I teraz uwaga, bardzo ważna. To są usztywniacze S B D Flex. Są jeszcze sztywne na stronie do wyboru. To są usztywniacze czerwone. Na stronie również są czarne, sztywniejsze i niebieskie dłuższe. Także to jest wersja elastyczna. Jest to ważne w kontekście tego, co chcę powiedzieć, mianowicie S B D mimo wszystko są o wiele luźniejsze, bardziej elastyczne. Czyli jeżeli ktoś szuka złotego środka, to bardziej bym skłaniał się w stronę Monstera, ponieważ jest odrobinę sztywniejszy, jest dwa razy tańszy. Także no jednak dwa razy tańszy jest to spora różnica. Usztywniacze Monstera kosztują stówę, S B D kosztują prawie dwie stówy i nigdy bym ich nie kupił, gdybym nie znalazł dobrej okazji, gdzie no bardzo dużo oszczędziłem. No i teraz główna różnica jest taka, że usztywniacze S B D są tak zwane I P F approved, to znaczy są na liście sprzętu dozwolonego na startach w trójboju siłowym pod egidą I P F, czyli mm, w startach Polskiego Związku. Czyli jeżeli ktoś chce wystartować na A M P-ach, czyli Akademickich Mistrzostwach Polski, jeżeli ktoś chce wystartować, wystartować na Pucharze Polski w trójboju klasycznym, jeżeli ktoś chce wystartować na Mistrzostwach Polski, to musi, y, mieć, no, za-, zapłacić za odpowiednią markę. Ale wydaje mi się, że one są trochę za drogie w stosunku tego, co oferują. Jeżeli ktoś już potrzebuje sprzętu I P F, zdecydowanie polecałbym mu tego, jak sama nazwa wskazuje, Tytana. Są to usztywniacze Titan, Made in America, nie żadne tam Great Britain jak S B D. One są naprawdę sztywne. One również występują w wersjach krótszych, średnich, dłuższych. I osobiście uważam, mimo to, że one również są bardzo drogie, również kosztują dwie stówy, no to uważam, że one S B D biją na głowę, nie mają nawet podjazdu.
I teraz tak naprawdę one nie są aż tak sztywne według mnie jak czarne monstery. Ja właśnie nie mam czarnych monsterów, głównie ze względu na to, że dla mnie to jest przeginka. Po prostu nie jestem w stanie w nich wytrzymać, bo próbowałem. To jest y, właśnie, jeżeli ktoś miał do dyspozycji kiedyś taśmy na kolana, to to jest oczywiście ten sam materiał. Tak jak y, taśmy na kolana czarne, to jest bardzo podobny materiał do usztywniaczy na nadgarstki. Tak samo usztywniacze na nadgarstki Titana to jest również ten sam materiał co taśmy. To jest rzecz bardzo twarda, ale jednocześnie na tyle sprężysta, że jest, jesteśmy w stanie to założyć bez większych problemów. No i właśnie te usztywniacze Titan, które mam, to są usztywniacze najdłuższe. One również są I P F approved, czyli również można w nich startować właśnie w I P F-ie. No i oczywiście, jeżeli ktoś nie potrzebuje takich długich, to może sobie kupić, y, krótsze. Jeżeli właśnie mówimy o samej konstrukcji, to i usztywniacze Titan są jedynymi, to działa na ich minus, które nie są, y, zaplanowane na lewą i prawą rękę, czyli one są identyczne. Już tłumaczę, o co chodzi. Jak widzimy, układam je obok siebie, dzyndzelek jest tutaj po jednej stronie i tutaj po tej samej stronie. Natomiast jeżeli przyłożę do siebie w tą samą stronę usztywniacze S B D, widać, że dzyndzelki są w dwie różne strony. Czyli jeżeli chciałbym je założyć, to wiem dokładnie, która ręka jest lewa, która jest prawa. To samo ma miejsce w przypadku tanich usztywniaczy z Decathlonu oraz Monstera. Czyli no nie ukrywam, że Monstery, S B D oraz te Decathlony o wiele łatwiej się zakłada. Natomiast no Titan, jedyny ból dupy dla mnie to jest właśnie to, że ciężko się je zakłada. O ile prawa ręka idzie dobrze, to o ile, y, lewa ręka jest zaprojektowana dla prawej ręki, więc trzeba pokombinować. Ale oczywiście każdy ma swoją technikę zakładania i na pewno, y, większość z Was zakłada być może usztywniacze w inny sposób i znalazła obejście na to. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję pętelki, to tak naprawdę tutaj jest, wydaje mi się, jedyny plus S B D w stosunku do Monstera. Mianowicie pętelka w przypadku Monstera jest najdłuższa. Widać, że ona się wyróżnia, jest najdłuższa. Potencjalnym minusem Monstera może być właśnie to, że przez to, że to jest dość długie, nie jest tak dobrze zabezpieczone jak na przykład S B D. S B D ma tutaj dodatkowe przeszycia chroniące przed urwaniem, no to potencjalnie nam się ten, ta pętelka może odrywać, nie? A tutaj jeszcze macie zbliżenie, jak to wygląda z bliska. Na dole Titan, S B D i właśnie ten Monster. Jak widać, no już ten Monster nam trochę dynda w tą stronę, podczas gdy Te są nietknięte. No i wydaje mi się, że jedyną potencjalną luką w Monsterze może być właśnie pętelka. Natomiast przez to, że są dwa razy tańsze niż S B D oraz Titany, które kosztują prawie dwie stówy, no i oczywiście zważywszy jeszcze na to, że mam kod rabatowy do Monstera Mleko, który na drugi produkt od tej pory daje minus dwadzieścia pięć procent, no to być może moja opinia nie jest w pełni obiektywna, ale zdecydowanie polecałbym właśnie Monstera dla kogoś, kto szuka pewnego rodzaju kompromisu i chce ćwiczyć dla siebie albo będzie startować w innych federacjach jak W R P F czy na przykład X P C, gdzie nie są wymagane jakieś tam specjalne listy, y, dozwolonego sprzętu. Natomiast jeżeli ktoś chce mieć mega usztywnienie, to może celować albo w Titany o różnej długości, to jest Titan Gold, oczywiście Titan ma również swoje usztywniacze lżejsze, mniej, mniej sztywne, bardziej elastyczne, albo właśnie może celować w czarne Monstery. Jeżeli ktoś szuka usztywniaczy bardzo długich, no to każda z firm, które wymieniłem, zarówno S B D, Monster, jak i Titan, ma w swojej ofercie zarówno krótsze usztywniacze, jak i dłuższe. Aczkolwiek tak na dobrą sprawę zakładanie czegoś takiego cały czas w treningu jest bardzo męczące. I na sam koniec zbierzmy to wszystko do kupy. Jaki sprzęt używam, jakiego nie używam i w ogóle po co mi to. Usztywniaczy Monster używam do wszystkiego, czy to jest przysiad, czy wyciskanie leżąc, czy na przykład właśnie O H P. Z drobnym wyjątkiem, ponieważ Titany zakładam albo na mega ciężkie serie wyciskania leżąc, gdzie czuję jednak, że ta sztywność mi pomaga, chociaż nie potrzebuję tej sztywności w normalnym działaniu i raczej nie w przysiadzie. I przede wszystkim na zawodach miałem, do, miałem je do dyspozycji, ponieważ startowałem właśnie na Mistrzostwach Polski, Polskiego Związku, gdzie musiała być ta lista I P F Approved. W dalszej kolejności mamy S B D, w których raczej nie będę startował na zawodach, bo są zbyt elastyczne, nie nadają się do maksów według mnie, chociaż znam osoby, które używają ich do maksów. Jako że one są stosunkowo świeżym nabytkiem, to jeszcze nie do końca wiem, co z nimi zrobię. Wiem, że Natalia je przetestowała przez kilka treningów i również sprawdzają się bardzo fajnie. No i na sam koniec mam, e, te usztywniacze czarne, które również używa Natalia do dwuboju i właśnie używałbym je do dwuboju. Także jak widzicie, odpowiedź na pytanie, które usztywniacze wybrać, nie jest do końca oczywista, ponieważ musimy zadać sobie pytanie, jaki mamy budżet i jakiego usztywnienia potrzebujemy. Jeżeli potrzebujemy bardzo niewielkiego usztywnienia, mm, i mamy mały budżet, no to usztywniacze z Decathlonu. Jeżeli potrzebujemy takiego usztywnienia, jakiego potrzebuje dziewięćdziesiąt procent osób, a mamy średni budżet, no to właśnie Monster. E, jeżeli mamy duży budżet i startujemy w I P F, a również nie robimy mega usztywnienia, to właśnie elastyczne S B D-ki. Natomiast jeżeli mamy duży budżet Startujemy na zawodach, chcemy mieć coś mega sztywnego, no to właśnie rozwiązaniem może być tutaj Titan. Tylko że jak mówiłem, to dotyczy tylko zawodów Polskiego Związku, nie innych federacji jak X P C, W R P F czy inne. No i na sam koniec, jeżeli nie pokazał Wam się ten film w subskrypcjach, no to niestety YouTube od pewnego czasu, od dłuższego czasu hamuje zasięgi różnym kanałom, właściwie wszystkim kanałom. Także jeżeli nie wyświetlił Ci się ten film albo chcesz być po prostu na bieżąco, to oczywiście dzwoneczek. Nie sądziłem, że kiedyś to powiem, wiele kanałów trąbiło o tym dzwoneczku od chyba, nie wiem, roku, może dwóch, ale od kilkunastu tygodni dotyczy to też również mnie, dlatego jeżeli chcesz być na bieżąco, dzwoneczek, subskrypcja, like. Jeżeli masz jakiś pomysł na film, zostaw go w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.